I tak, proszę Państwa, witamy się z Wami w przedostatni dzień tego roku.
Dokładnie.
Jutro Sylwester, więc jedziemy jeszcze na ostatnie zakupy, bo się szykujemy do Sylwestra. Jak już wiecie z tytułu, plany się zmieniły i Sylwester w tym roku w domu. Wyjątkowo, także cieszymy się, będzie fajnie.
Tak, nie idziemy na Sylwestra.
<laughs> Nie idziemy na Sylwestra, imprezujemy sobie w domu. Będzie fajnie. A dlaczego? No to w dalszej części tego filmu powiemy, co my wykombinowaliśmy.
Dokładnie.
<laughs> A może zaraz powiemy, zastanowię się. Także wsiadamy, jak widać śnieg u nas. Oj, oj. Zamarzło mi, Piotrek. <laughs> Nie mogę otworzyć. Wow, ale przymarzły drzwi, no szok.
Wow.
Już wam mówię. Tak, tak. Jedziemy. Chyba się chwilę musi zagrzać, nie?
Tak.
No. I, i, i. I jutro będziemy tutaj, śnieg nam napadał, a jutro będziemy czekać na kuriera, ponieważ zamówiliśmy telewizor.
Duży.
Duży. A zobaczcie teraz rozkminy nasze wieczorne.
Wielki.
I wahamy się między telewizorem T C L a Sony Bravia. A tu jest jakiś inny, za dziewięćset pokazujesz.
Tak?
Aha.
A, to przełączyłem.
To nie ten.
O, tutaj ten.
O tym myślimy. I teraz jest promocja, że można wygrać wyjazd do Chorwacji. A gdzie to pisze? Zamknąłeś coś.
No bo ten chyba nie ma tego.
Nie żartuj.
Ten ma, że wyjazd do Chorwacji tutaj pisze. Gewinn eine Reise nach Kroatia.
Aha, aha. <laughs> Ale by było, jakbyśmy wygrali. A pokaż jeszcze ten Sony, o którym myślimy. Sporo tych zakładek. Piotrek tutaj ma otwartych.
O, to chyba ten, o, ten.
Tak, ten tysiąc osiemset euro. I tak stwierdziliśmy, że osiemdziesiąt pięć cali będzie dla nas za duży, a siedemdziesiąt pięć to taki akurat. Więc albo ten, albo ten T C L i wahamy się tutaj grubo. Hm. Tamten sto czterdzieści cztery herce, a ten sto dwadzieścia.
Tak.
A w tym momencie mamy pięćdziesiąt pięć cali i tutaj jak widzicie w tą lukę taką wpasowałby się idealnie taki siedemdziesiąt pięć cali i byłoby pięknie. Mm. O, akurat prezent rozpakowuję. <laughs> Oglądamy naszą Wigilię. No, także myślimy, myślimy, trudna decyzja. Mam nadzieję, że uda się podjąć i chciałabym, żeby na Sylwestra już telewizorek dotarł. A ten, który obecnie mamy, to Panasonic. Mhm. Nie mogliśmy się zdecydować, który telewizor i wybraliśmy A zobaczycie, jak kurier przyjedzie.
Dokładnie.
Tak, pokażemy wszystko i powiemy, który. A teraz na zakupy jeszcze takie i w tym odcinku będzie Sylwester. Więc zostańcie z nami i zobaczycie co i jak. A teraz jedziemy coś kupić.
Tak, ostatnie zakupy, ostatnie szlify.
Tak, tak, tak. Już tam mamy full słoików, będziemy robić koreczki, no z jedzenia będzie co niemiara, także będzie fajnie i będzie nowy telewizor, więc będziemy oglądać Sylwestra z dwójką, Polsatem i chyba jeszcze T V N-em. <laughs> Także będziemy sobie tak, wiecie, kanały przełączać i, i bawić się po prostu. Tak, zdecydowaliśmy w domu, bo pogoda taka średnia i pomyśleliśmy, a szkoda kasy wydawać na jakiś dłuższy wyjazd. Nie, to sobie odbijemy sobie to, jak się cieplej zrobi, także nie zależało nam w tym roku.
Tak, odbijemy sobie.
Po Pradze w zeszłym, no był cyrk, był cyrk, wielki cyrk.
Tak.
Także jak nie widzieliście odcinka, to tam powiedzieliśmy, co się działo pod ratuszem. Pod ratuszem?
No, było grubo.
Tak, no tak, to ratusz jest, <laughs> tak, tak, tak.
Tak, ratusz, ratusz, było grubo.
Ratusz. Było grubo, tak, stratowaliby nas prawie. I prawie okradli też.
Tak, tak.
Tak, bo mi plecak otworzyli, więc nie no.
Tak, to było, tam naprawdę, tam było grubo. Tym razem było.
A na bal żaden się nie wybieramy, także domówka. Dobra, jedziemy.
A jeszcze tylko dodam z innej beczki, że muszę zareklamować swojego folda, bo się w środku odkleił.
Mhm.
No i nie polecam. Nie polecam.
No właśnie jest Piotrek w trakcie przegrywania, bo jeszcze jutro chyba pojedziemy go rano zawieźć, także no zobaczymy jutro albo w piątek.
Tak, zareklamować.
Dobra, ruszamy.
Ruszamy.
Tada, jest! trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Przybył do nas telewizor, tylko trochę się obawiam, że on będzie mega wielki i nie wejdzie tutaj w to <laughs> miejsce. Jest przeogromny. Kurier zadzwonił przed dziesiątą, pobudkę nam zrobił. <laughs> Jeszcze spaliśmy, przyznam się szczerze. I takie cacko wielkie. Także, ale pomógł wnieść.
Pomógł, pomógł. I to chętnie.
Mhm.
Ale też na pewno fan piłki, bo widział, że oficjalny partner reprezentacji Polski, nie tylko, on na pewno widział, że oficjalny partner reprezentacji Niemiec.
Tak? Powiedział coś? <laughs>
Myśmy się skupili głównie na Polsce, bo żeśmy zamawiali ten telewizor, dlatego, że żeśmy zobaczyli, że oni wspierają polską piłkę nożną i zdecydowaliśmy się wziąć ten T L C.
Tak. Wspierają, no. Ale ogromny, nie?
No.
Nie wiem, czy nie przesadziliśmy.
Cześć. Ja myślę, że będzie coś innego przynajmniej. Bo co to na sześćdziesiąt pięć to nawet by nie było widać, że coś żeśmy zmienili.
Bydle, bydle.
To nie wydaje ci się?
No tak. Google T V. Q R O L E D. Audio.
Ja tylko się boję, że wiecie, nie ogarniemy wzrokiem.
Bang and Olufsen.
Tutaj siedzimy. Tak, o, w tym miejscu. I będziemy oglądać, zobaczymy. Mam nadzieję, że, że będzie wszystko dobrze.
Ja to ja dalej siedzę.
Także nie, oni mają jeszcze oddalony, bo nie zmieszczę, szerokokątny jest teraz.
A.
Bo nie zmieszczę całości. Tak by musiało być. O, czekajcie. Tak by musiała wam pokazać, ale to nie zobaczycie nic, nie? Dlatego jest szerokokątny. No zobaczymy, rozpakowujemy i pokażemy już, jak to wszystko tutaj się prezentuje.
Ale do auta by nam nie wszedł.
Nie. Myśleliśmy, żeby go przywieźć. A jeszcze chciałam powiedzieć, że wzięliśmy szybszą wysyłkę. trzydzieści euro dopłaciliśmy, żeby zdążył dojść na Sylwestra. Bo tak dopiero w przyszłym tygodniu by był. A tak mamy go już dzisiaj.
Nawet subwoofer ma. Wow.
Śnieg pada.
Wiem, widzę. Szturm.
Sypie.
Już to oni źle przemyśleli. Czyli niby to tak. Musimy telewizor postawić na tym. Tylko pamiętaj, nie z palcami za ekran.
Dobra.
I teraz mogę wam na spokojnie powiedzieć, co tu się wyprawia. Leży telewizor, jak widzicie, na narożniku. Rozcieliliśmy koc, bo trzeba przykręcić nóżkę i na płasko położyć, inaczej się nie da. Także Piotrek tutaj instaluje tą nogę.
O, siedzi.
No i pięknie będzie. Ostatnie spojrzenie, jak to wyglądało przed. I tadam, proszę. Chłopaki już oglądają. Ale mega. Wszedł idealnie nam.
Mierzone.
Mam nadzieję, że kamera to oddaje, jakie to bydle. Pierwsza instalacja. <laughs> Jest potężny, ale zmieścił się. Mamy plan zainstalować go na ścianie. Na razie stoi na tej nóżce. Jest mega różnica, naprawdę. Prawdziwe kino domowe mamy. Ho, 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 tak jakby luksusowo teraz mamy. <laughs> trzydziestego pierwszego grudnia, śnieg sypie, nie! Nie, tu się nie ma gdzie schować! Boże, wariat! Idziemy. <laughs> Ostatnie zakupy robimy na Sylwestra. Ale nas spadło śniegu! Ojejku! Co się dzieje? Wszyscy jedziemy całą ekipą. Ale na Sylwestra nie będziemy wszyscy. Nie będziemy w komplecie. Jedziemy!
<laughs>
Wszyscy są. Patrzcie, jakiego przyjaciela mamy. Jeździ z nami. Kupiliśmy go jednak. Tak się kończy stary rok i zacznie nowy.
No, w Sylwestra śnieg tego jeszcze nie było.
Mm. Fajnie, fajnie.
Już tak żeśmy mieli, że w Sylwestra był mróz, zimno, a dopiero pierwszego spadł śnieg.
Jeszcze telewizora konfiguracji nie skończyliśmy. Jesteśmy w trakcie, bo musimy tam sobie jeszcze telewizję zainstalować. To znaczy skonfigurowany już jest, połączony Google i tak dalej, ale jeszcze instalacja telewizji, jeszcze nie wiemy jak YouTube. Musimy sprawdzić na spokojnie, ale do czternastej sklepy otwarte, więc jeszcze na ostatnie zakupy. Także dzisiaj taki zimowy Sylwester w domu. Będzie super. Pogoda mega. Aleks, Anuka jak cieszyła się na spacerku?
Tak, grywała się w śniegu.
Podobało jej się, ona uwielbia śnieg. <laughs> Pakują. Zrobiliśmy mega zakupy. Równo o czternastej wyszliśmy ze sklepu i pan się dobijał. Myślał, że jeszcze wejdzie. O, odśnieżarka pojechała. Ale niestety już nie wszedł. Tak, zaraz będzie pewnie obrotówa. Jak to bywa zawsze. Chipsów mamy multum, no naprawdę. Tego dużo. Sałatkę będę robić i Max będzie brał sałatkę na imprezę do kolegi. Także mam nadzieję, że mi dobre wyjdzie. Muszę dużo tej sałatki narobić. Tak myślę, z półtora porcji zrobię. Ale sypie pruszy na mnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Cieszę się bardzo. Śnieżek mamy. Może bałwana zbudujemy. Oj, pani też chce do sklepu. No przykro. Już się nie dostanie. Jeszcze weszła, ale drugie drzwi się już nie otworzą. No. Chyba jeszcze się udało. A gdzie Piotr idzie? <laughs> O co chodzi? Ja się schowam tutaj. Nie będzie mi tak pruszyć. Przestraszymy go. O! Gdzie ty idziesz?
O, jaka laseczka. Hej, idziesz ze mną na Sylwestra?
Hej! Idę. Na Sylwestra idę.
To zapraszam.
Dobra. Widzę, tostowy masz?
Tak, dzisiaj będziemy szaleć tostowy.
To będzie grubo.
Tak, będzie grubo, zrobimy ten...
<laughs> Co tam jeszcze masz? O, jakie słodycze, co tam masz?
No to różne rzeczy, ale głównie będzie tostowy i zrobimy grzanki na tostowym, tak, z bekonem, z żółtym serem, z pieczarkami, tak, będzie jakby luksusowo, także zapraszamy.
No, zastanowię się. Grzanki. <laughs> Będzie jakby luksusowo. Dobra.
Na Sylwestra na dwójce.
Musimy, musimy sałatkę zdążyć zrobić. Nie? Idziesz balować dzisiaj.
Tak. Tak, tak.
No, ogarniemy.
Czy mam Switcha już otwierać?
Nie mogłeś iść dzwonić.
Dzwoni ci Nuka, żeby otworzyła drzwi.
A czemu ty jest najcięższe rzeczy tutaj? A jajka, dobra.
Dobra, idziemy do domu. Nie spodziewałam się tak biało, że będzie.
To jakby luksusowo.
No tak, jakby luksusowo. Zjedliśmy obiad i sprawdzamy telewizor. Znowu na tym samym filmiku, kiedy sprawdzaliśmy w Sky Tower. Pamiętacie na pewno, jak byliśmy na walentynkach? Też ten sam filmik leciał.
Mamy całe pole.
I mogę powiedzieć, że odtwarza bardzo, bardzo ładnie jakość cztery K w tym momencie. Także wstępnie jesteśmy zadowoleni.
cztery plus jeden.
Mhm.
A tu można sobie fotkę zrobić.
<laughs>
Rodzinka cztery plus jeden.
Możemy powiedzieć, że na Netflixie bardzo ładnie odtwarza. Może przewiniemy, ale widzicie, twarz wyraźna jest. Przewijmy trochę na zewnątrz, może o, tutaj coś będzie. No bardzo ładnie.
Już jestem na zewnątrz. Co ty tam robisz?
Mm.
Jest mróz.
Wyraźnie, no pięknie odtwarza.
Nie w każdym miejscu mam tu zasięg.
Jesteśmy zadowoleni wstępnie. Polska telewizja troszkę gorzej, ale to internetowa telewizja.
Jest uroczo.
Patrzcie, no, no bardzo fajnie. Akurat tutaj z choinką ujęcia są.
Może wtedy...
Fajnie, fajnie.
Tak.
Chleba, chleba! Ekstra, no. A teraz wszystko jest.
O, dzięki.
Smacznego!
Dzięki.
Pierwsze co to sałatka.
Od czego? Od sałatki mojej?
Tak.
Hmm.
Tu jak on tam był?
No. Ogromny <laughs> telewizor. Ja z tatą byłam na ich koncercie w latach dziewięćdziesiątych. Pyszna, nie?
No.
Zapraszamy. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
I co tu u ciebie, Piotr?
Impreza.
Jesz słodycze.
Tak, ja jem po pół.
Mhm, po pół. Mówisz, że jesz pół, a za chwilę kroisz i zjadasz następnym.
Tak. I teraz jem zamoczy. Zamoczy się zjem. No.
Mochi. Mm. Ptasie mleczko mamy od chłopaków.
Mm.
Te rogale są mega pyszne.
Mm.
Mm. No dzieje się, dzieje. Smakuje nam. To od nich dostałam pod choinkę. Mhm. Pyszne są. Oglądamy Polsati.
Rodzinka cztery plus jeden.
Nadają tutaj z Torunia. Pozdrawiamy Radka, który mieszka w Toruniu. Byliśmy. Kiedy my byliśmy w Toruniu ostatni raz? Jak jechaliśmy nad morze. Hmm. Także to już dużo, dużo minęło. Jak widzicie, stoi. Stoi mój przyjaciel. Mega. I pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Torunia, jak i Katowic, bo Katowice tutaj też oglądamy. Zobaczcie, co się dzieje w Berlinie w tym momencie. Pali się po prostu. No masakra. Straż pożarna jedzie. Strasznie. Jezu, minuta! Minuta! Nie, sześć sekund! pięć, cztery, czemu oni odliczają? trzy, dwa, jeden.
Dwa.
Jest!
Nie!
Północ!
No!
Przegapili! Na dwójce!
Przecież już jest północ, moi drodzy, już fajerwerki puścili!
Szczęśliwego nowego roku!
Zegarki im źle chodzą!
Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego nowego roku!
Uuu, dwa tysiące dwudziesty szósty rok! Nieźle, jesteśmy o rok starsi tylko.
Za nowe przygody!
<laughs> Tak. Wszystkiego dobrego dla was, dużo zdrówka! Szampan, szampan bezalkoholowy.
Tak.
Tak, zero procent.
Nie mogliśmy znaleźć, ale znaleźliśmy.
Szukaliśmy, ale chcieliśmy bezalkoholowy. Także wszystkiego najlepszego.
No to Izabela, wszystkiego najlepszego, żebyś zdał maturę, żebyś poszedł na studia, no i żebyś się znowu dziewczynę.
Dużo zdrówka. dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Nieźle.
Mhm.
Ale czad.
Mamy nowy dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Wszystkiego najlepszego.
Nieźle, nieźle.
Dzięki.
dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Ale wiecie co, im zegarek źle chodził. Tu my mieliśmy już zero zero zero, przecież mamy satelitarny.
Przy... Przepalili. Tak, przepalili.
Zaczęli puszczać fajerwerki, a oni sześć, pięć dopiero.
Przepalili.
Także na, u nas było szybciej dwa tysiące dwudziesty szósty.
Ciekawe, czy o, o tym pisać, że dwójka przepaliła.
No ciekawe, ciekawe. Mogliśmy szybko na Polsat przełączyć, zobaczyć, jak to na Polsacie wygląda.
<laughs>
<laughs> Piszcie, co wy na to. Czy jest to, to możliwe? No naprawdę, mamy zegarek satelitarny, także sam się ustawia. No tam też. No jest tak samo. <laughs> Także dobrze, jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla was. I oglądajcie koniecznie Rodzinkę cztery plus jeden.
Wszystkiego najlepszego.
Mhm. Nowe przygody w nowym roku. Pa! Tak nam się spodobało, że oglądamy powtórkę z Sylwestra. Aleksandruś przed chwilką poszedł spać, bo w niedzielę jedzie na wycieczkę do Czech, na narty. W sumie go tydzień nie będzie, więc nie wychodził, żeby się, wiecie, nigdzie nie pochorować, czy coś nie podłapać w ogóle. Wolał spędzić Sylwestra z nami w domu. Maxa nie ma, Max dopiero wraca, no pewnie koło czternastej na obiad przyjdzie. A my tak sobie oglądamy, chillujemy jeszcze. Także już z herbatką, z kocykiem. Jest miło bardzo. Jesteśmy strasznie zadowoleni. Telewizor jest niesamowity. Robi wow po prostu wrażenie. Jakbyśmy tam byli na tym Sylwestrze. Nowy rok mamy, co prawda dużo jedzenia zostało po naszym Sylwestrze. Max tłucze ziemniaki, a ja upiekłam kurczaka i będzie pyszny obiadek. Najemy się. Oby cały nowy rok był obfity. Tego nam i wam oczywiście życzymy. Mm, już jem. Wyszło przepyszne. Mm.
Oh yeah, uh, oh,